Kto w styczniu urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Kto w lutym urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Poczekaj, później się będziemy całować, spokojnie. Słuchajcie, dziewczyna ma bardzo fajną propozycję, że, żeby całować na lewo i na prawo. Nie? Dobra propozycja, panowie, no nie? Każdy by chciał buziaka. Powiem ci, że później po wszystkich stolikach. Chodzisz jak po jednym. Słuchajcie, mieliśmy luty, przechodzimy na marzec. Kto w marcu urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę. Kto w kwietniu urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę. To jaki teraz miesiąc? Maj? Już maj? Dobrze, no to to w maju urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać, tak? Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Kto w czerwcu urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Jaki wysyp! Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej.
Kto w lipcu urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jest sierpień, tak? To w sierpniu urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Dobrze, teraz sobie takiej chwileczkę przerwy, taką małą, małą taką anegdotkę rzucimy. Co niektórzy, co już byli na naszych weselach, wiedzą, że co jakiś czas coś sprzedajemy takiego fajnego. Otóż swego czasu Polska zakochała się w statystykach. Słuchajcie, Urząd Statystyczny G U S mierzył wszystko. Co, kto, z kim, z którym sąsiadem, w jakiej pozycji. No i słuchajcie, to doszło do tego, żeby policzyć, w jakim miesiącu standardowo, <laughs> nie, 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 w jakim miesiącu najwięcej rodzi się Polek i Polaków. Słuchajcie, to tam bardzo... Słuchajcie, który, jaki miesiąc, jaki miesiąc, który? Który? Wrzesień, wrzesień, listopad tutaj, tak? Kolega mówi. Kwiecień, tak? To z tyłu grudzień słyszę. Słuchajcie, otóż, kochani moi, rozwieję wasze wątpliwości. <laughs> Właśnie, słuchajcie, najwięcej, Urząd Statystyczny policzył, że najwięcej Polek i Polaków, kochani moi, rodzi się statystycznie w dziewiątym miesiącu ciąży. Także czy to grudzień, czy to wrzesień, każdy z Państwa miał rację. A więc przy okazji dla września zaśpiewajmy. We wrześniu kto urodził się, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. W październiku kto urodził się, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna, do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę. W listopadzie kto urodził się, ma wstać, ma wstać, ma wstać.
Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna. Do dna! Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Jakżeś wypił, to se nalej, a butelkę podaj dalej. Słuchajcie, kochani moi, grudzień został, ostatnia szansa. Kto jeszcze nie wstawał? Niech wstanie, niech się przyzna. Dobra. Jak zapomniał, to niech będzie, że to w grudniu było, no nie? Słuchajcie, <laughs> widzicie, przypomniał sobie od razu. No, a więc dla tych wszystkich grudniowych, których Mikołaj w woreczku przyniósł. To w grudniu urodzony jest, ma wstać, ma wstać, ma wstać. O, ho, ho! Kieliszek swój do ręki wziąć i wypić aż do dna. Kochani moi, za zdrowie Państwa młodych!